Laudetur Jezus Chrystus. W internecie można znaleźć wywiad z niedawno mianowanym przewodniczącym Papieskiej Międzynarodowej Akademii Mariologicznej, ojcem Stefano Cecchinem, franciszkaninem. Chciałabym dzisiaj szanownym pokazać trzy jego wypowiedzi, które no, mogą być jak na osobę reprezentującą takie gremium wręcz szokujące. Zacznijmy od pierwszej i chyba najbardziej radykalnej. Czy matka chce ukarać swoje dzieci, zsyłając im choroby i śmierć? Nie ma mowy. Tak więc objawienia, które mówią o karach bożych, są całkowicie fałszywe. No, chciałoby się powiedzieć, szalony, tak? Spora część ksiąg prorockich, no w Piśmie Świętym znajdziemy całą masę zapowiedzi rozmaitych kar i no, opisanych wydarzeń właśnie z tymi karami związanych. Poza tym, no powiedzmy sobie szczerze, no przecież Kościół oficjalnie uznał na przykład objawienia fatimskie za autentyczne. Więc dlaczego nagle przewodniczący tego rodzaju instytucji, ściśle związanej ze Stolicą Apostolską, prezentuje tego rodzaju poglądy? Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest jakiś, że tak powiem, pierwszy, lepszy ksiądz. Nie mam nic przeciwko szeregowym kapłanom, no ale rozumiemy, że tutaj to ma być ktoś, kto przewodniczący, prze, przewodniczy bardzo szczególnemu gremium, które ma no, wypracowywać niezwykle istotne dla Kościoła ekspertyzy dotyczące objawień maryjnych. A tymczasem, no od razu na początku taki kwiatek. Od razu tutaj zaznaczę, zanim przejdę do następnej kwestii, że w dokumentacji wrzucam odnośnik do tego wywiadu. On nie jest długi, jest też anglojęzyczny skrót, do którego podaję linki. Następna wypowiedź. Papieska Międzynarodowa Akademia Mariologiczna jest organem podlegającym bezpośrednio Kurii Rzymskiej. Jesteśmy jedynymi kompetentnymi na całym świecie w temacie postaci Maryi. Nasi naukowcy są akredytowani przez Stolicę Apostolską. Kiedy zabieramy się do pracy, robimy to z certyfikatem Stolicy Apostolskiej, która akredytuje nas jako ludzi godnych zaufania, bez zewnętrznych zależności.
Pracujemy za darmo. To wzmacnia naszą niezależność. No więc pierwsze co, no muszę przyznać, że jak widziałam anglojęzyczne relacje, to po prostu wręcz mi się nie chciało wierzyć, że on może w taki sposób, w tak arogancki i zadufany sposób się wypowiadać, ale naprawdę tak jest. Proszę sobie wziąć tekst hiszpański, wkopiować do translatora Google'a i zobaczyć. To jest po prostu niesłychane. No to przekonanie o tej ich takiej wszechwiedzy. Zawsze było tak i za czasów Świętego Oficjum, i potem przejęła to Kongregacja Nauki Wiary, że no, zdarzały się rewizje. Ludzie wzywani, czy teolodzy krytykowani przez te papieskie instytucje zawsze mogli się odwołać. Była jakaś dyskusja. Tymczasem tutaj mamy przekonanie, że oni są najlepsi i najmądrzejsi na całym świecie. Druga rzecz. No to, że tak powiem, dzisiaj to, że ktoś ma certyfikat Stolicy Apostolskiej, no to jednak niekoniecznie musi znaczyć, że jest taki wzorowy. Ja tylko przypomnę no, nieszczęsną historię polskiego, że tak powiem, urzędnika watykańskiego w Kongregacji Nauki Wiary, mianowicie księdza Charamsy. Więc no, nawet osoby zatrudniane przez Stolicę Apostolską niekoniecznie muszą grzeszyć wiernością nauczaniu Kościoła. Ostatnia rzecz, no to jest to, to przekonanie, że jak oni nie biorą pieniędzy, to znaczy, że są bezstronni. No nic bardziej błędnego. Poza tym nie rozumiem, znaczy on z jednej strony podkreśla, że oni są, prawda, akredytowani przez Watykan, także mają tą oficjalną autoryzację. No to jeśli Watykan miałby im płacić, tak, Stolica Apostolska, no to nie bardzo rozumiem, czy, czy to miałoby też oznaczać, że jakoś by wpływała na ich decyzję. Natomiast jak chodzi o to, że nie biorą pieniędzy, no to, że tak powiem, zawsze może być podejrzenie, że będą brać pieniądze od, prawda, tych, którzy będą oceniani, tak? Więc tu jakby nie rozumiem, na czym, na czym ta nieza-, pseudoniezależność ma polegać. Przypomnę też, że no już się zdarzało w historii ostatnie dziesiątki lat, że znikali rozmaici urzędnicy z kurii watykańskiej. Za czasów Jana Pawła drugiego mówiło się o tym, że niestety przyjmowane są łapówki za załatwianie beatyfikacji i kanonizacji. Więc no jakby nie patrzeć, to i ponieważ tam też się zmieniali przewodniczący stojący na czele kongregacji, no to można podejrzewać, że kiedy wreszcie Kościół się ewentualnie doczeka jakiegoś normalnego następcy świętego Piotra, no to wtedy trzeba będzie absolutnie te wszystkie beatyfikacje i kanonizacje poddać rewizji. Co najmniej te od osiemdziesiątego trzeciego roku. Ostatnia wypowiedź, na którą chciałam zwrócić uwagę. Istnieje niebezpieczeństwo infiltracji przez mafię, które wiedzą, że sanktuaria są źródłem pieniędzy. W wywiadzie nie znajdziemy szczegółów, ale wiadomo, że tak się na przykład stało w Medjugorje.
że całkiem sporo nieruchomości wykupiła włoska mafia, która dzisiaj czerpie korzyści z hoteli, rozmaitych sklepików, które tam się mieszczą. Tutaj jednak powiedziałabym, że wydaje mi się, że przynajmniej część z tych rzeczy nie mieści się w kompetencjach komisji, tak? Tak naprawdę to, co się stało na przykład w Medjugorje, to jest po prostu kompletne wyrwanie się sanktuarium jednak spod kurateli biskupa miejsca. No Medjugorje to jest parafia, tak? Więc teoretycznie wszystko, co się... Duszpasterstwo parafialne, tak? Nawet jeśli w parafii obsługują zakonnicy, podlega teoretycznie biskupowi miejsca. Powtarzam to słowo teoretycznie, bo w praktyce to jest kompletna wolna amerykanka, co tam zresztą wyraźnie widać. Zachęcam do tego, żeby zajrzeć do tego wywiadu. No jest to zapowiedź taka niezbyt ciekawa. No zobaczymy, jakie będą następne kroki, jakie będą działania podejmowane przez tęże, tęże instytucję. No na razie nie wygląda to zbyt ciekawie. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.